Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Road to Glory. No i dzisiaj czwartek, a więc mamy do odebrania nagrody za Mistrzostwa F U T. Drużyna tygodnia naprawdę fajna, Griezmann, Auba, Koulibaly, Firmino, no jest co trafiać. Oczywiście otworzymy tylko player picki, paczki zostawiamy na czas, kiedy będą już możliwe do trafienia totsy. No i lecimy z jednym z dwóch pików, zobaczymy, co trafimy tym razem. No jest Belotti osiemdziesiąt cztery, ale jego nie weźmiemy. Weźmiemy Artura Boruca, Polaka rodaka. No a z drugiego piku, ojej, aż za nie mówiłem, <laughs> takiej karty się nie spodziewałem. Mamy Roberto Firmino. To jest, słuchajcie, nasz najlepszy traf chyba w historii grania w ligę weekendową. No nigdy nie trafiliśmy takiej karty tak grywalnej. pięć gwiazdek sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi. No jak widzicie, świetne statystyki. No to jest karta, którą można wrzucić do pierwszego składu, co nie zdarzyło nam się jeszcze nigdy. Z tych player picków nie poleciało nic fajnego. No Boruca <laughs> oczywiście raczej do pierwszego składu wrzucać nie będziemy. No może posłuży nam jako jakiś taki talizman w kolejnej lidze weekendowej, w której już podobno będą do trafienia karty Team of the Season So Far, bo tak się teraz nazywają. No a skoro trafiliśmy tego Firmino, no to Junior e, musiał przecież od razu Brazylijczyka przetestować. Jak widzicie, daliśmy mu styl gry myśliwy, a więc e, mocno podniesione tempo, wzmocnione też strzały. No i zobaczymy, zobaczymy jak Firmino spisze się w Division Rivals. No rywal, no rywal taki nie najgorszy skład, troszkę złotych kart, ale takich z górnej półki. Kante, De Bruyne, Sane, e, Mane <laughs> oczywiście, no Ter Stegen, ale to się przyzwyczailiśmy. No i pierwszy mecz, jak widzicie, debiut zawodnika Roberto Firmino. No fajnie, fajnie. Bardzo nas to cieszy, że wreszcie udało się trafić kogoś, kogo da się wykorzystać w sposób inny niż tylko przepalenie. Początek meczu niezbyt interesujący. No i tutaj jakąś wyprowadzamy kontrę. James do Firmino. Firmino się tu jeszcze przepchnął, no ale co za dużo to niezdrowo. Za dużo było tutaj rywali, no i nawet taki gracz jak Firmino musiał w końcu ulec. No a tu już dwudziesta trzecia minuta, kontra naszego rywala Aguero. No tutaj Adama, Owen, odbijanka. No i oczywiście przegrywamy. Szkoda tracić gole w taki sposób. Nie lubimy też w taki sposób goli zdobywać. No a to już dwudziesta ósma minuta. Tutaj troszkę walki w środku pola. No i w końcu piłka u Essiena, ten do Sane, Rashford do Firmino, Firmino finezyjnie i mamy jeden do jednego. No to było naprawdę świetne uderzenie. No, Brazylijczyk zaczyna z wysokiego C, można powiedzieć. No, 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 jak tak pójdzie dalej, to może na stałe sobie gracz Liverpoolu wywalczy miejsce w naszej podstawowej jedenastce. No bo brameczka z tych, z cyklu palce lizać. No a to już sześćdziesiąta trzecia minuta. Firmino tutaj powalczył w polu karnym, przestawił obrońcę i zdobył swoją drugą bramkę w tym meczu. No, a więc chyba lepszego debiutu nie mógł sobie wyobrazić. No mógłby co prawda zakończyć mecz z hat-trickiem, no ale tak się nie stało, nie będziemy narzekać. Dał nam zwycięstwo w pierwszym meczu, a więc Junior postanowił rozegrać jeszcze jedno spotkanie. No tutaj Ronaldo, Henry, Roberto Carlos, no składzik górna półka, a więc Firmino będzie stanie przed e, ciężką próbą. No i tu początek meczu wykorzystamy, żeby mm, zwrócić waszą uwagę na to, że jak pewnie część z was zauważyła, pojawiły się miniaturki na naszym kanale. To dzięki e, koledze, widzowi Dabkowi, któremu bardzo jeszcze raz dziękujemy za pomoc. Jak widzicie, kanał się rozwija, a Rashford strzela gola, ale niestety ze spalonego. Tak przynajmniej uznał sędzia. No i e, niestety mm, tutaj mamy już minutę e, dziewiętnastą. Musimy cały czas walczyć o wyjście na prowadzenie. No a kto może powalczyć lepiej niż Roberto Firmino? <laughs> Jak widzicie, ładnie urwał się w bieg tam w uliczkę. Serduszko dla was, drodzy widzowie. No i mamy jeden do zera. No zobaczmy. Ładnie, tutaj już nie było tego podania od Rashforda, ale ładnie znalazł sobie miejsce Brazylijczyk. No i prowadzimy. Niestety z prowadzenia nie cies-, nie cieszyliśmy się zbyt długo, bo tutaj Goretzka porobił naszych piłkarzy. No a zobaczcie tutaj Mbabu, który mm, traci piłkę na rzecz Ronaldo, Özil. No i mamy jeden do jednego. No troszkę dziwnie to wyglądało, że ten Ronaldo tak bez problemu <laughs> poprzepychał, porobił tego biednego Mbabu, no ale co zrobić? A To już końcówka meczu, tu jeszcze rywal z jakąś próbą akcji ofensywnej, ale nasz Ferdinand powstrzymał Bale'a. No i możemy wyjść z kontrą. Ronaldinho pojawił się na boisku, tak? Ktoś się tam pytał, dlaczego nim nie gramy. Nie gramy nim dlatego, że ma wytrzymałości na sześćdziesiąt minut. Wolimy go wykorzystywać jako takiego jokera, wpuszczać na boisko. Na końcówki tak jak Rooneya, który właśnie <laughs> dał nam zwycięską bramkę w doliczonym czasie gry. No ale zwracam waszą uwagę na to, że asystował Anglikowi Roberto Firmino. No, bardzo ładne tam podanie Brazylijczyk posłał. Zobaczcie, a tu już nie widać w tej powtórce, no ale była to asysta naszego nowego gracza, no, którego wykorzystamy w lidze weekendowej. A na dziś to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.